Halo, halo, dzień dobry wszystkim, z tej strony MiqT, specjalnie dla Rykoszet.info mam przyjemność omówić kolejny pojazd, który tym razem będzie nagrodą. Nagrodą w maratonie, który się zacznie już niedługo, ponieważ 17 września potrwa formalnie rzecz biorąc do 19 października do godziny 7, więc niby też formalnie macie 31 dni, ale oczywiście nikt nie będzie po nocy grał, więc można powiedzieć, że macie 30 dni, bo maraton się dla większości ludzi zakończy 18 października. Macie 30 dni, żeby zrobić zadanka, które sobie WG zażyczyło. Jeśli je zrobicie, to oczywiście otrzymacie ten oto czołg, który właśnie macie przed oczami. Jakie to są zadanka? Oczywiście, jak wcześniej dla wszystkich czołgów, które się zdobywało z maratonów, musicie dla każdej nacji wykonać odpowiednią ilość obrażeń i odpowiednią ilość fragów. Przez te 31 dni, powiedzmy, musicie zrobić 150 tysięcy damage'a i 150 fragów każdą nacją. Licząc tak mniej więcej górką, dziennie wychodzi około 5000 damage'a i 5 fragów dla jednej nacji. Ogólnie oczywiście musicie zrobić tego damage'a, już tak dzieląc tak matematycznie, 38 720 i 40 fragów, żeby to wszystko dziennie zamknąć i żeby mieć po prostu jeden dzień zaliczony. Oczywiście jeden dzień odpoczynku świadczy będę o tym, że będzie trzeba troszeczkę nadgonić w kolejnym dniu, ale to już po prostu zależy od Was, jak często gracie, jak dużo gracie, jak dużo macie czołgów. Jeśli ktoś ma sporo czołgów w jednej nacji, to oczywiście nie będzie problemu. Jakimś sobie tedekiem wejdzie, jakimś innym ciężkim czołgiem i sobie ten damage zrobi. Gorzej będzie z fragami, ale oczywiście będzie teraz pościg za fragami, będzie jedna wielka walka. To tyle, jeśli chodzi o maratonik, jak mówiłem wcześniej, 17 września, 19 października, to czeka właśnie Was niedługo. A nagrodą jest ten oto Huncwot T-44-100, ósmotierowy czołg średni radziecki, już elitarny, czyli zarabia więcej niż normalny czołg. I powiem Wam, że w tym filmiku nie będę się za bardzo o nim rozpisywał, ponieważ jeśli ktoś grał T-44 ze słabszym działkiem 100 mm, to nawet nie poczuje różnicy. Tak naprawdę są to bardzo takie kosmetyczne niuanse, które zaraz Wam pokażę na stronie Tanks.gg. Tam naprawdę nie będzie dużo do oglądania.
Te czołgi się między sobą dużo nie różnią, pomijając oczywiście wygląd zewnętrzny. Tutaj już na pewno na pierwszy rzut oka, bo oczywiście od tego trzeba zacząć, od wyglądu zewnętrznego, jak zwykle modele HD. Już na pierwszy rzut oka na pewno Wam się tutaj rzuciło te boczne płyty, które stanowią jako tako jakiś pancerz warstwowy, który dodatkowo może chronić Wasz czołg. Formalnie oczywiście tutaj raczej wiele, wiele to nie zdziała, ale na haeczki, które właśnie wejdą w tą część, powinny spokojnie wystarczyć, żeby Wam tutaj te gąski nie spadły. A ogólnie sam model oczywiście, typowy model T-44, który w tym przypadku jest modelem HD. Jak to wygląda z bliska, możecie zobaczyć oczywiście, nie będę się powtarzał, zawsze modele HD, które ostatnio robi Wargaming, naprawdę cieszą oko, są bardzo fajne. Karabinek na górze, z tyłu jakaś płachta, specjalna ochrona, wywieczniki. Tym razem się chyba obyło bez żadnych narzędzi, nie widzę żadnych, są tylko linki pomocnicze z przodu na skosie kadłuba, ale ogólnie myślę, że model wygląda fajnie, a szczególnie te dolne, te boczne płyty, muszę powiedzieć, że coś jednak w sobie mają i to jednak wyróżnia ten czołg na tle pozostałych. Jak jechałem sobie tym czołgiem swoją drogą, WOT T-44-100 podkreślnik 30, to jest konto Rykoszet Info, jeśli człowieka spotkacie na tym koncie, to będzie któryś z nas na pewno. Nie strzelajcie, proszę bardzo. Więc jak mówiłem wcześniej, ten modelik T-44-100 jest bardzo podobny do modelu T44, bo oczywiście nawet z opisu wynika, że T-44-100 był po prostu prototypem takiego pojazdu, który właśnie był na bazie T44, z tą różnicą, że posiada właśnie to słabsze działko 100 mm. Przypominam, na T44 zwykłym, czyli ósmotierowym czołgu średnim, na radzieckim można zamontować działo 122 mm D25-44, które zadaje więcej obrażeń i ma większą penetrację, a z kolei to działko, które ma zamontowane nasz bohater filmika, praktycznie nie różni się niczym od tego, co ma na sobie zwykły T44. Ilość załogantów odpowiednio taka sama jak w przypadku T44, można spokojnie sobie tutaj tą załogę szkolić, można spokojnie zarabiać, bo oczywiście to jest ósemek premium, ósemka premium na pewno zawsze jest mile widziana wśród graczy, tym bardziej, że nie będzie chyba jakoś tak trudno ją zdobyć, ponieważ no jak widzicie, jest nawet te misje są w miarę ok, jeśli się gra codziennie, no i ma się trochę tych czołgów. Jeśli chodzi o samo przeładowanie tego działa, można zejść. W obecnym stanie mam 100% załogę, oczywiście nam WG dało tą załogę w ilości perków pierdyliard. Ja sobie specjalnie wziąłem na cele filmu, żeby ta załoga była 100%, plus dosyłacz. Mamy przeładowanie naszej armatki 6 i 8. Jeśli zamontujemy sobie jeszcze dodatkowo racje bojowe, możemy zejść do 6 i 4. Więc myślę, że czas przeładowania na pewno jest naprawdę bardzo sympatyczny, tylko nie wiem, co możecie zamiast Co to musicie skasować, żeby te racje bojowe sobie założyć, ponieważ no niestety zarówno apteczkę, jak i zestaw naprawczy na tym czołgu się przydają. Przypominam, to są czołgi radzieckie, lubią płonąć, jak się trafi w silniczek, lubią dostawać magazyn amunicyjny, często pada ładowniczy albo kierowca, więc zawsze musimy te consumable zużywać, ponieważ no niestety bitwa bez utraty któregoś z modułów albo któregoś z załogantów to jest bitwa stracona, no ale zawsze coś można sobie tutaj poszaleć i no upartego, nie, w sumie nie ma upartego, nie bardzo jest gdzie wcisnąć sobie te racje bojowe, ale jeśli ktoś jest hardcorem albo się dobrze czuje na tym czołgu, na pewno to miejsce znajdzie. My graliśmy oczywiście na normalnych zestawie, dosyłacz plus tak zwana skupiaczka w ruchu. Oczywiście to jest Magic, fajny, szybki, zwinny, to jest na pewno jego plus. Po prostu T-44, jeśli ktoś nim grał i mu się podobał, tutaj na pewno się odnajdzie jak ryba w wodzie. Plus jest taki, że posiada właśnie właściwości czołgu premium, czyli lepiej zarabia. Ok, nie będziemy przeglądać tych statystyk tutaj. Wszystko Wam pokażę na stronie Tanks.gg, tam macie bardzo fajne porównanie, też nie będzie tego dużo, więc filmik też nie będzie jakiś długi. Ogólnie muszę Wam powiedzieć, że warto się bawić w ten maratonik. Jeśli ktoś i tak siedzi codziennie, niech sobie robi ten czołg, to zawsze będzie dodatkowa ósemka premium, bo nie ma tragedii. Naprawdę to jest bardzo przyzwoita maszyna, która no może błędów nie wybacza, ale można sobie nią pograć. W miarę szybko skupia, nieźle strzela. Myślę, że tragedii nie ma. Ok, szybko przechodzimy na stronę Tanks.gg, zobaczymy naprawdę szybciutko porównanie T-44-100 oraz zwykłego T-44. Witam Was na stronie Tanks.gg, jak mówiłem wcześniej, więc zobaczymy porównanie dwóch czołgów, które są tak naprawdę bliźniacze, T-44-100, który jest nagrodą za przyszły maraton wrześniowy, i T-44, czyli czołg, który możecie normalnie sobie wybadać, grając World of Tanks. Lecimy po kolei, jak widzicie, na razie jest bez różnicy. Oczywiście na zwykłym T44 ustawiłem działko 100 mm, normalnie możecie zamontować tych milimetrów 122, armatkę 390 obrażeń na pekach na penetracji 175. Tutaj oczywiście na setce jest większa penetracja i mniejszy damage i zazwyczaj na tym ludzie też grają, więc to jest słuszna decyzja, jeśli chodzi o Wargaming, że właśnie wybrali to 100 mm działo, ponieważ ono jest po prostu lepsze, celniejsze, lepiej skupia, lepiej strzela, więc myślę, że to jest taka armatka, którą każdy lubi. Generalne statystyki oczywiście takie same, tier podobny, czy podobny, taki sam, typy takie same, nacja taka sama, firepower, zobaczcie, identyczne wartości, tu się nic nie zmienia, wszystko macie to samo, taki sam DPM, taka sama penetracja, taki sam damage, więc rate of fire, czas przeładowania, to już wszystko jest to samo, to jest po prostu to identyczne działko, jakie możecie sobie zamontować na T44, którym zazwyczaj, jak mówiłem wcześniej, większość ludzi jeździ. Pierwsze zmiany pojawiają się w weapon handling, czyli tak zwane te wszystkie różne wariacje do broni, czas celowania, celność itd. Itd. Jak widzimy, nasze działo na tym czołgu, który będzie można zdobyć sobie w maratonie, skupia szybciej o 1/10. To już jest nawet bardzo fajny wynik. Zawsze to jest ta 1/10 do przodu, szybciej to kółeczko się zbiega i możemy spokojnie strzelać. Może nie powiem celnie, bo to jest ruskie dzieło mimo wszystko, ale jednak coś tam robimy ze średniej odległości. Celność taka sama, rozrzut 0,2 identyczny podczas jazdy też. Podczas ruchu wieżyczką to macie oczywiście 0,13 do 0,14, praktycznie to się nie odczuwa, to są bardzo małe wartości, tutaj nic nie odczujecie. No i reszta oczywiście taka sama, depresja minus 7, elewacja 23, żadne zmiany, ta sama armatka. Tutaj widzimy już w manewrowości, powiedzmy, w ruchowości. Tutaj już te różnice są większe i to mi się bardzo, bardzo podoba. Po pierwsze zobaczmy na prędkość do przodu, 52 na godzinę w naszym T-44-100, 51 na godzinę w T44, do tyłu prędkość taka sama i tu widzimy pierwsza różnica, moc silnika 520 koni na 680 koni w T44. Moc do wagi 15,65 do 20,19 na drugim czołgu. Czyli jak widzimy, mimo że zwykłe T44 ma mocniejszy silnik i lepsze parametry, lepszą korelację mocy silnika do wagi, i tak prędkość ma o jeden mniejszą niż nasz czołg. Dodatkowo jeszcze dochodzą bardzo fajne opory gruntu. Teren twardy 4,48 i 0,96 na zwykłe T44, teren średni powiedzmy 0,58 do 1,15 i teren miękki 1,44 do 1,92, więc tutaj ogromna przewaga nagrody, która będzie teraz dostępna właśnie w tym maratonie, czyli T-44-100. Te opory gruntu naprawdę czuć, że są mniejsze, łatwiej się można przejechać tym czołgiem, lepiej się manewruje po jakichś tam grząskich, grząskich miejscach czy piaskach. Naprawdę manewrowość tego pojazdu, mimo że ma gorsze silniki, gorszą parametry korelacji mocy do wagi, jest naprawdę lepiej sterujący się, powiedzmy kolokwialnie. No i oczywiście tutaj jeszcze parę innych smaczków, typu czas, może nie czas, prędkość obrotu wieży w sekundach, stopni na sekundach 50,06 do 50,06 i obrót całego czołgu. Zobaczcie, znowu przewaga dla naszej nagrody 51 stopni na sekundę do 44 stopni na sekundę. No oczywiście siła hamowania nikogo to nie obchodzi, ale i też lepsza dla naszego nowego czołgu, który możemy otrzymać. Armor i health, czyli te wszystkie pancerze i zdrowie. Jak widzicie, pancerz identyczny, tylko z tą różnicą, że mamy te płyty boczne dodatkowo jeszcze, więc mogą te heczki przyjąć. Track armor taki sam, health, czyli życie, o 50 punktów mamy więcej niż zwykłe T44, to jest praktycznie nieodczuwalne, to jest takie drobnostka, ale zawsze mimo wszystko jest jakiś plus, zawsze więcej tych punktów życiowych, może jakiś tam haeczek nam się uda przyjąć dodatkowo więcej, kto wie. No i tutaj oczywiście jeden minusik, engine health, jak mówiłem wcześniej, silnik tutaj bardzo lubi się niszczyć, powiedzmy kolokwialnie, dostawać parę strzałów i już macie problem z silnikiem, dlatego że ma bardzo niską wartość życiową. Przypominam, że każdy moduł w czołgu ma swoje punkty życiowe. Oczywiście te punkty spadają, jeśli spadną do zera, to ten moduł się po prostu niszczy. I tak samo w przypadku jest silnika, który, jak widzicie, ma prawie dwa razy mniej tyle, co ma na T-44. To jest odczuwalne, niestety trochę boli, ale oczywiście jeśli chronicie, <laughs> mówiąc kolokwialnie, to macie szansę, żeby ten uszkodzenie silnika ominąć. Kolejna wartość, jaką musimy tutaj zobaczyć sobie, kolejna kolumna, tak zwane miscellaneous, czyli tak zwane różne statystyki. View range taki sam, camo, no tutaj nie ma akurat wartości, radio range, no tutaj pierwszy zgrzyt, chyba raczej drugi, 730 metrów do 760 metrów, no 30 metrów mamy troszeczkę mniej. Nie jest to jakaś wielka wartość, ale czasami no, te parę metrów może zabraknąć, żeby coś tam sobie na tej mapce zaznaczyć. Szansa na podpalenie, jak mówiłem wcześniej, też się lubi palić 15 stopni, 15% do 12%. No i koszt, no to się tutaj pomijamy tą wartość, ponieważ koszt oczywiście jest <laughs> dla nas zerowy, ponieważ ten czołg zdobywamy. No na koniec waga, która chyba też nikogo nie interesuje, ale też widzimy sporą przewagą w niektórych parametrach dla naszego czołgu T-44-100, więc mimo wszystko jest to taki troszeczkę lepiej sterujący się T-44, podsumowując. I właśnie to jest chyba jego największa zaleta. Dobre działko z T-44, dobry pancerz T-44 i jeszcze lepiej kierujący się czołg. Myślę, że nagroda jak najbardziej warta zachodu. Tym bardziej, jak mówiłem wcześniej, te misje nie są trudne, jeśli się do nich siądzie, ma się dużo czołgów, sporo czasu, to ten dziennie te 5000 damage'a, 5 fragów na jednej nacji można spokojnie zrobić. No gorzej są te fragi, jak mówiłem. Tutaj będzie oczywiście wielka walka, ale damage spokojnie może wam wpaść. Nawet wyjazd Godzillą na Brytola przykładowo, to macie 2-3 strzały i macie zrobione mniej więcej <laughs> 2/3 dziennej wartości, jeśli chodzi o Brytole. No więc wszystko zależy od Was. Podsumowując, czołg nie jest niczym wybitnym, ale też nie jest coś, co bym tutaj Wam odradzał. Naprawdę to jest bardzo przyzwoita maszyna z dobrym działem 100 mm i naprawdę znakomitymi wartościami ruchowymi. Myślę, że naprawdę może Wam się ten czołg przydać. Jeśli trochę skupicie się na tych misjach, naprawdę zyskacie fajną maszynę, która na pewno Wam się odwdzięczy lepszymi zarobkami, szkoleniem załogi i naprawdę przyjemną, przyjemną rozgrywką. Tyle z mojej strony. Na koniec szybka bitwa. Nie wiem, jak to ją wykonał. Zobaczymy, jak ten czołg ma się w akcji. Jak mówiłem wcześniej, tyle z mojej strony. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Dzięki Rykoszet za możliwość przejechania się tym pojazdem. Niedługo filmik oczywiście na moim kanale, powtórę, może rip powiedzmy tego filmu. Dzień później się u mnie pojawi, więc zapraszam na kanał. Do usłyszenia. Cześć!
Бой начинается. Попадание. Есть пробитие. Пробитие. Попадание. Есть пробитие. Пробитие.
Пробитие. Есть пробитие. Есть пробитие. Пробитие. Есть пробитие. Не пробил. Пробитие. Броня не пробита. Готов.
Уничтожен. Пробитие. Цель захвачена. Есть попадание. Готов.